Cześć kochani, witam Was w kolejnym filmie. E, dzisiaj, jak widzicie, jestem w samochodzie, a to dlatego, że zapraszam nas, Was na vloga z mojego rodzinnego miasta. Tych vlogów będzie kilka, dzisiaj pierwszy. No i zapraszam nas na, tak powiem zagadkową, na górę w środku miasta. Dojedziemy i zaraz się wszystkiego do zobaczę, dowiecie, do zobaczyska za chwilę. Okej, kochani, jak widzicie, znajdujemy się w lesie. Ja już dojechałam na miejsce. No dobra, po kolei, co to jest? To miejsce, w którym znajdujemy jest, się znajdujemy, znajdujemy. Jak dla nowych widzów, tak w ogóle cześć, witajcie. Jesteśmy w moim rodzinnym mieście, czyli w Koszalinie. I idziemy na tak zwaną Górę Chełmską. Dlaczego to się nazywa góra, co tam się znajduje i tak dalej. To Wam wszystko pokażę na miejscu. Nie, nie, nie. Jak będziemy szli, to Wam coś nie coś opowiem. Dobra, idziemy. Ok, jak widzicie, znajdujemy się przy wejściu. E, no dobra. Pierwszy, pierwsza rzecz, jaką tutaj zauważycie, przyjeżdżając na Górę Chełmską, e, na tą Górę Chełmską jedzie się na Polanów. E, pierwsza rzecz, jaką zauważycie, to jest pomnik, e, taki kamień, pomnik e, ufundor, ufundu na cześć e, polskich żołnierzy poległych podczas powstania, którzy walczyli, którzy polegli podczas powstania listopadowego. Jak widzicie, Góra Chełmska znajduje się w lesie. E, tutaj znajduje się również sanktuarium Matki Trzykroć Przedziwnej. Jest to sanktuarium rzymskokatolickie oraz wieża. Dobra, idziemy dalej. E, Okej, tak wygląda wejście. Jak już pewnie zauważyliście, wejście ma dwie jakby roznogi. E, pierwsza jest zamknięta. Kiedyś tam można było wejść jakby od strony wieży. Natomiast druga prowadzi, tutaj są informacje o Górze Chełmskiej e, i o sanktuarium. Tutaj jest wstęp wzbroniony, więc tak się zastanawiam. Aha, dobra, tutaj się coś buduje, dlatego jest na razie wstęp, wstęp wzbroniony. Tutaj jest brama yy, po łacinie, która była przy, jest przeniesiona z tego wejścia. No dobra, okej. No to tak, tutaj jest teren, wstęp wzbroniony, na razie jakiś teren budowy. Pierwsza droga to jest taka, jak tutaj widzicie, czyli prosta droga, natomiast ja wam tej drogi nie będę nagrywała, bo ona jest dosyć długa.
Ale yy, później się odezwę do Was przy bardzo ważnym, przy wa- dość ważnym i historycznym miejscu. Natomiast dlaczego Góra Chełmska? Dlaczego tak się nazywa? Ponieważ najwyższe wzniesienie Góry Chełmskiej ma sto trzydzieści sześć przecinek dwa metra nad poziomem morza, morza, natomiast najniższe ma trzydzieści trzy metry nad poziomem morza. Oczywiście to nie jest taka typowa, typowa góra, to jest wzgórze. Natomiast wszyscy nazwali to Górą Chełmską. E, no dobra, kochani, ja się odzywam do Was. Ja tutaj idę teraz. Tutaj wjeżdżają samochody. E, no i co? Ja się do Was odzywam. Tutaj jest znowu. Tutaj jest akurat o Matce Bożej. Dobra. A no i wiecie co, już tu tak dawno nie byłam, już zapomniałam, jak tu daleko jest. Okej. Doszliśmy do miejsca, które chciałam Wam pokazać. A, to dobra, może zacznijmy. Jakbym poszła prosto, to bym obeszła sanktuarium i bym wyszła od drugiej strony. Natomiast tutaj pójdziemy schodami, wyjdziemy prosto na sanktuarium. A tutaj widzicie, jest tablica poświęcona e, pamięci pielgrzymów po, sanktuarium, pa, po sanktuarium Matki Bożej Trzykroć Przedziwnej, prezy, e, prezydentów Rzeczpospolitej Polskiej, e, Ryszardowi Kaczorowskiemu oraz Lechowi Kaczyńskiemu. Ryszard Kaczorowski był tutaj dwunastego lutego dwutysięcznego roku, natomiast Lech Kaczyński był czternastego maja dwa tysiące dziewiątego roku. dwa tysiące dziewiątego roku. E, ta tablica została odsłonięta w dwa tysiące jedenastym albo dwa tysiące dwunastym roku. Ok. Jeszcze tutaj jest opis Góry Chełmskiej. Góra Chełmska, Sanktuarium Matki Bożej Trzykroć Przedziwnej. Jest to w trzech językach: polskim, angielskim i niemieckim. I teraz tak, sanktuarium położone jest na terenie Góry Chełmskiej. Najwyższy szczyt tego nas nasywu nosi, wynosi, wznosi się na wysokość sto trzydzieści sześć przecinek sześć metra nad poziomem morza. W tysiąc osiemset dwudziestym dziewiątym roku ustawiono na nim krzyż i od, czego, od tego czasu nosi, nosi nazwę Krzyżynka. W siedemnastym wieku zbudowana została kaplica, do której pielgrzym, pielgrzymowały rzesze pątników. Około roku tysiąc czterysta trzydziestego pierwszego zaczęto wznosić nowy kościół, aby móc e, pomieścić wszystkich przybywających. Zarówno kaplica, jak i kościół uległy zniszczeniu w połowie, w drugiej połowie szesnastego wieku. Obecna Kaplicy Sanktuarium, zna, zwana również, zwanego również Sanktuarium Przymierza, zbudowana została w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku i poświęcona przez Jana Pawła drugiego. Powstała według wzoru z niemieckiego yy, Schoenstatt i jest jedną z tysiąc, ze stu siedemdziesięciu rozniesionych, rozniesionych na świecie podobnych obiektów. W kaplicy znajduje się neobarokowy ołtarz z obrazem Matki Bożej oraz figurami apostołów Piotra i Pawła. Nad obrazem widnieje symbol ruchu, ruchu szensztackiego, oko Opatrzności Bożej. Po lewej stronie zobaczyć można, można figurę Michała Archanioła. Góra Chełmska stanowi niezwykłe, niezwykle ważny element kultury chrześcijańskiej całego Pomorza. Figuruje na, na, na najstarszej mapie dróg pielgrzymkowych średniowiecznej Europy, pochodzącej z tysiąc pięćsetnego roku, tak zwanej mapie drogi do Rzymu. W czternastym wieku nadano jej przywileje odpustowe, które później w piętnastym wieku wielokrotnie ponawiano i poszerzano. Okej. Tutaj jest... A, właśnie. Tutaj jest opisana droga świętego Jakuba. Yy, yy, I jedna z tych dróg przechodzi przez właśnie Górę Chełmską, jak również przechodzi przez moje osiedle, ale to w innym vlogu. Tutaj jest właśnie opis tej drogi świętego Jakuba. No i ostatnia tablica, Pomorze Zachodnie, tradycyjnie ufundowane przez pieniądze z Unii Europejskiej. Ok, i tutaj jest, tutaj jest narysowana ta droga świętego Jakuba. Dobra, słuchajcie. Tak to się przedstawia. Tam, jak wiecie, ta tablica upamiętniająca i ja wchodzę tymi schowami, schodami, no i spotykamy się na górze. Do zobaczenia za chwilę. Jak widzicie, ok, kochani, jak widzicie, jestem już na miejscu. E, ten żółty ołtarz, żółto-czerwony. E, tutaj jest odprawiana msza święta, jak jest pielgrzymka rodzin, czyli piętnastego sierpnia. Tutaj jest budowa, tak jak wam mówiłam. Z tego co wiem, jest budowany dom pielgrzyma. Tak wygląda kaplica sanktuarium. E, Wejdziemy, wejdę do środka, ale o, e, tak jak wam mówiłam, tutaj jest budowla. Tam jest wieża widokowa. Mam nadzieję, że uda nam się na nią wejść. Dobra. Wchodzimy. Aha, jeszcze ważna rzecz. Z sanktuarium pierwszego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku odwiedził Jan Paweł drugi. Święty Jan Paweł drugi. Okay. E, teraz jest piętnasta, dlatego jest odnowiona koronka. Kto jest wierzący, ten wie, że koronka jest do miłosierdzia Bożego. Tutaj znajduje się flaga papieska, polska papieska Maryjna. No dobra. Mam nadzieję, że widzieliście sanktuarium. Niestety na razie nie ma możliwości wejścia. Tylko skończy się koronka, to posta- postaram się wam pokazać coś więcej. A, e, i jeszcze bardzo ważna rzecz. E, tym, tym sanktuarium opiekują się siostry szensztackie, które tam mieszkają, tam na wprost, gdzie widzicie. Tam jest dom siostry. No dobra, ja postaram się wejść na wieżę. A teraz także do zobaczenia przy wieży. Za chwilę. Kochani, jeszcze nie doszłam do... Kochani, jeszcze nie doszłam do... No już prawie jestem przy wieży. Natomiast chciałam wam pokazać. Tutaj jest plac budowy, tak jak wam mówiłam. A tak wygląda kaplica. Sanktuarium. A, i jeszcze z takich ważnych rzeczy, jeżeli chodzi o sanktuarium, kilka lat temu była głośna tutaj sprawa, taka powiedzmy afera, e, dlatego że e, jacyś sataniści obrysowali kapli, e, oblis, obrysowali sanktuarium jakieś odwrócone krzyże, chyba swastyki. E, jak znajdę zdjęcie, to wam e, pokażę, bo to była naprawdę głośna sprawa. Także do zobaczenia przy wieży.
Okej, kochani, jak widzicie, jestem pod wieżą i chciałam wam powiedzieć, że wieża na czas remontu jest zamknięta, także nie wejdziemy i nie zobaczymy. Okej, wieża wygląda tak. Tutaj jesteśmy pod wieżą. Także co? Pokazuję wam drugie zejście. No i kończymy vloga. Do zobaczenia za chwilę. Dobra, tutaj jak widzicie jest to pierwsze zamknięte zejście z powodu budowy, natomiast tutaj jak obejdziemy sanktuarium, jest to zejście drugie. Eee, tutaj jest gospoda, w której można było coś zjeść. Niestety nie mam pojęcia, czy teraz jeszcze jest to otwarte. Eee, Okej, tutaj jesteśmy już przy tym sklepie, z, przy sklepie z pamiątkami. Jak przeszłam po prostu kawałeczek, żeby wam tu bliżej pokazać. To jest wejście do sióstr i tutaj obchodzimy sanktuarium. Eee, ja chyba tego zejścia już wam nagrywać nie będę. Oho, ktoś tu na rowerach. Dobra. Yy, to tak kończąc. Odezwę się, jak będę na dole? No, chyba już tak, jak będę przy samochodzie. Także do zobaczenia na dole. I wracając ze szlaku, spotkałam takich miłych państwa. E, państwo przyjechali e, z...
Zielonej Góry.
I Polkowic.
Dobra, i e, państwo przyjechali, ponieważ...
Chcemy sobie fajnie przejechać wzdłuż Bałtyku rowerami. Tutaj jest nasz sprzęt.
Okej, pokażmy.
No i mijając różne miejscowości nadmorskie, teraz dojeżdżając do jeziora Bukowo, trzeba je ominąć, żeby nie grząznąć po piaskach plaży.
Mhm. Mhm.
I na, nieopodal był Koszalin, a jak Koszalin, to i Góra Chełmska. No i podjechaliśmy odwiedzić Matkę Bożą i wypić z nią kawę i jechać dalej.
Okej. Dobra, a proszę mi powiedzieć, e, mówili Państwo o szlaku Świętego Jakuba. E, czy będą Państwo jechać przez cały ten szlak, czy tylko kawałkiem?
No ze szlakiem Świętego Jakuba, no to łączy się nasza miłość, nasze zakochanie. W tamtym roku ja rowerem z Lublińca z teamem rowerowym Niniwa Team, pozdrawiam serdecznie, ojca Tomka Maniurę szczególnie, lidera grupy.
Mhm.
No jechaliśmy do Santiago de Compostela, natomiast druga grupa, tam gdzie szła Emilka,
Tak.
Aha.
pieszo pokonywała z Lizbony odcinek do Santiago de Compostela. No i,
Spotkaliśmy się w Santiago.
No to super.
i tam też się poznaliśmy, no i od właśnie tamtego dnia no nasze drogi się połączyły i
<laughs> No i super, i tak trzymać. Dobra, dzięki za poświęcony mi czas.
proszę bardzo, również bardzo miło i wszystkiego dobrego.
Trzymajcie się. Trzymam kciuki, żeby się udało wzajemnie. Także do zobaczenia. Jeszcze raz dzięki.
Dziękujemy.
Trzymajcie się, pa. Okej, kochani, jak widzicie, zaczęłam vloga i skończę vloga w samochodzie. Eee, przeszłam.
Tak jak Wam mówiłam. Co Wam chciałam powiedzieć? Yy, chciałam Wam powiedzieć, że ja tutaj lubiłam, jak byłam młodsza, przyjeżdżałam razem z rodzicami i z bratem i jeździliśmy na sankach. Yy, tam na Górze Chełmskiej, jak się schodzi, jest taki boczny, yy, boczne zejście i tam można spokojnie schodzić na sankach. Yy, co chciałam jeszcze Wam powiedzieć? Jeżeli będziecie w Koszalinie, zachęcam do odwiedzenia tego miejsca, niezależnie czy jesteście wierzący, czy niewierzący. Po prostu tutaj naprawdę warto przyjść. No teraz nie można wejść na wieżę, dlatego że tam jest jakiś remont i nie wiadomo, ile on potrwa. Natomiast tak ogólnie bardzo, ale to bardzo serdecznie was, was tutaj zapraszam. Napiszcie mi, czy Wam się vlog podobał. Czy chcecie, żebym częściej do, robiła takie, dodawała vlogi, czy wolicie zwykłe filmy. A także co, dzięki za obejrzenie tego filmu, dzięki za wszystkie łapki, subskrypcje i komentarze. Jeszcze raz dzięki za obejrzenie tego filmu. E, trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!